Smutne święta u Grażyny Torbickiej. Dziennikarka mówi o stracie. Dla Grażyny Torbickiej święta Bożego Narodzenia to nie tylko czas radości, ale też okres pełen zadumy. Święta celebruje razem z rodziną, jednak brak przy wigilijnym stole bliskich, którzy odeszli w ostatnich latach, skłania do refleksji. W tym roku w domu Torbickich zabraknie kolejnej ważnej postaci. Tegoroczne święta Torbicka spędzi w gronie najbliższych, z mężem Adamem oraz mamą Krystyną. Dziennikarka sama przygotuje wszystkie wigilijne potrawy, co sprawia jej ogromną przyjemność. W wywiadzie dla Świata Kobiety zdradziła, że gotowanie to jej pasja, choć w młodości nie spędzała zbyt wiele czasu w kuchni. Jak przyznała, jej mama do dziś zastanawia się, jak Grażyna nauczyła się gotować, skoro w dzieciństwie nie interesowała się kulinariami. Torbicka z sentymentem wspomina święta sprzed lat, kiedy jej mama Krystyna Loska, znana prezenterka telewizyjna, często miała dyżury w TVP. Kolacja wigilijna w ich domu rozpoczynała się już o godzinie 16:00, a po niej pani Krystyna udawała się do telewizji. Grażyna wraz z ojcem oglądali ją wtedy na ekranie. Jednym z najważniejszych wspomnień z tamtego okresu jest dla niej zapach pomarańczy, które w czasach PRL były trudno dostępne i pojawiały się w sklepach tylko w grudniu. To zapach pomarańczy. Pojawiały się w sklepach raz w roku, miesiąc przed świętami. W głównych telewizyjnych wiadomościach ogłaszano, że już przypłynął statek z owocami i należy wyczekiwać towaru na półkach sklepowych. Moja mama chowała kupione pomarańcze w szafie, ale ich zapach unosił się w całym domu, wspominała dziennikarka. Grażyna Torbicka tęskni za nieobecnymi bliskimi. Choć święta w domu Torbickiej są pełne tradycji i ciepła, od 9 lat przy stole brakuje jej ojca, Henryka. Dziennikarka przyznaje, że dodatkowe nakrycie na stole przypomina nie tylko o wędrowcach, ale także o tych, którzy odeszli. Dodatkowe nakrycie przy stole nie tylko czeka na zbłąkanego wędrowca, ale przypomina o tych, których już nie ma, o moim kochanym tacie, teściach. W tym roku będzie to też pierwsza od 13 lat Wigilia bez naszego psa Toryska, powiedziała w rozmowie ze Światem Kobiety.